Zadanie ósme. Dany jest przedział P, lewostronnie domknięty w minus dwójce i prawostronnie otwarty w piątce. Podaj przykład dwóch przedziałów A i B w podpunkcie A, ograniczonych, dla których część wspólna zbiorów A i B jest równa przedziałowi P. No to pierwszy przedział A wyznaczyłem sobie od minus ośmiu do ośmiu otwarte. Przedział B pokrywa się z przedziałem P, czyli jest przedziałem lewostronnie domkniętym w minus dwójce i prawostronnie otwartym w piątce. No widać, że częścią wspólną tych dwóch zbiorów jest ten przedział, ponieważ przedział B zawiera się w całości w przedziale A, więc częścią wspólną będzie przedział lewostronnie domknięty w minus dwójce i prawostronnie otwarty w piątce. Podpunkt B. Przedziały mają być nieograniczone, dla których część wspólna przedziałów A i B pokrywa się z przedziałem P. No to przedział A jest przedziałem otwartym od minus nieskończoności do pięciu, a przedział B jest lewostronnie domknięty w minus dwójce do plus nieskończoności. No i widać, że częścią wspólną będzie przedział od minus dwa do pięciu otwarte, czyli dokładnie jest przedziałem P. W podpunkcie C nieograniczonego A i ograniczonego B, dla których B minus A jest równe przedziałowi P. No to przedział A lewostronnie domknięty w piątce do plus nieskończoności, a przedział B od minus dwójki do ósemki. No i teraz B minus A, czyli ze zbioru B zabieram przedział od pięciu do plus nieskończoności, czyli tak naprawdę będzie to przedział od minus dwa domknięte do pięć otwarte, czyli przedział P. I podpunkt D nieograniczonych, dla których A minus B będzie równe przedziałowi P, czyli przedział A otwarty od minus nieskończoności do pięciu, a przedział B od minus nieskończoności do minus dwóch. No i teraz jak z przedziału A zabiorę przedział B, no to widać, że zacznie się w minus dwójce domknięte, minus dwójki nie zabieram, bo nie należy do przedziału B, i zakończy się na piątce w przedziale otwartym, czyli dokładnie pokrywa się z przedziałem P.